Panie Prezydencie, Panie Premierze, Wysoka Izbo, dostojni goście. Inauguracja nowej kadencji Sejmu to zawsze moment szczególny. Moment, w którym jako przedstawiciele narodu stajemy przed naszymi współobywatelami i przed społecznością międzynarodową, której stanowimy część. Dlatego w pierwszym rzędzie chciałbym się odnieść do wszystkich Polek i wszystkich Polaków, do narodu polskiego, którego poświęcenie, wytrwałość i ofiarność doprowadziły w długim procesie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku do odzyskania niepodległości. Polacy zawsze byli świadomi tego, że niepodległość jest podstawowym sine qua non warunkiem realizowania wszelkich wartości narodowych. Nie ma dziś wolności i demokracji poza niepodległością. Niepodległość ma jeden kształt, wiele postaci ma niewola. Cytat ten pochodzi z tekstu napisanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w środowisku harcerskim pierwszej warszawskiej drużyny harcerzy imienia Romualda Traugutta Czarna Jedynka. Program zawarty w tym tekście dał początek nowoczesnemu ruchowi niepodległościowemu. Zbudował Komitet Obrony Robotników. Odnalazł swoją realizację następnie w największym ruchu społecznym w dziejach współczesnego świata, w Solidarności. To wielkie odrodzenie narodowe próbowano następnie złamać działaniami zbrojnej grupy przestępczej kierowanej przez aparat komunistyczny, wydając wojnę narodowi polskiemu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Zbrodnia stanu wojennego wciąż nie została ukarana i nie wyciągnęliśmy konsekwencji wobec odpowiedzialnych. Stan wojenny to nie tylko setki zabitych, w tym księży zamordowanych podczas rozmów Okrągłego Stołu. To także tysiące więzionych, wyrzuconych z pracy i skazanych na emigrację. To przede wszystkim przygotowanie długofalowej struktury grabieży narodu polskiego, niszczenia jego gospodarki, wywłaszczenia z owoców jego pracy wielu, wielu pokoleń.
To także ponowna próba wykreślenia z polskiej historii prawdy o okupacji sowieckiej, o bohaterskim zbrojnym oporze żołnierzy wyklętych, niezłomnych. To wreszcie haniebna chęć wykorzystywania Wojska Polskiego jako najemnych oddziałów okupacyjnych obcego mocarstwa. To smutne dziedzictwo wciąż nie zostało w pełni przekreślone i odrzucone. I chociaż w poprzedniej kadencji Sejmu przeprowadzono fundamentalne, niesłychanie istotne zmiany w sprawach społecznych, gospodarczych i historycznych, odpowiedzialność za ostateczne uporanie się z ciemną spuścizną komunizmu spada na nas, panie posłanki i panowie posłowie. Bo dzisiaj świadomość ograniczeń związanych z dziedzictwem, tamtym dziedzictwem, jest dużo głębsza niż wcześniej. To właśnie dlatego naród powierzył nam swój mandat. Mamy świadomość tej odpowiedzialności. Dziękujemy za to niezwykłe wyróżnienie i przyjmujemy ten obowiązek. Bez względu na różnice polityczne, wszystkich nas musi łączyć miłość do ojczyzny i wola potępienia zbrodni przeciwko narodowi. Sejm dziewiątej kadencji jest do tych obowiązków przygotowany lepiej niż jakikolwiek inny. Bo zdecydowana większość Polaków chce jedności opartej na wartościach narodowych i chrześcijańskich. Polacy dali temu wyraz, wybierając najbardziej reprezentatywny Sejm czasów najnowszych. Żaden z dotychczasowych Sejmów Rzeczpospolitej, począwszy od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, nie reprezentował takiej woli jedności narodowej, jak ten, w którym dziś zasiadacie panie i panowie posłowie. Fenomenem jest masowy, ponad sześćdziesięcioprocentowy udział Polaków w, w ostatnich wyborach. Ma to olbrzymie znaczenie dla przyszłości Polski i świadczy o niezwykle wysokiej świadomości obywatelskiej wyrastającej z przekonania, że państwo jest narzędziem realizacji woli narodu. Ta świadomość pokazuje skalę przemian, jakie dokonały się w ciągu ostatnich czterech lat w naszej ojczyźnie i jest to wynik działań obozu patriotycznego. Historia zapamięta to wielkie osiągnięcie.
Jego fundamentalnym jest głęboki demokratyzm Polaków, odwołując się do jednej z najstarszych i najtrwalszych w Europie tradycji demokratycznych. Sejmy piotrkowskie, Konstytucja Nihil Novi, Trybunał Koronny, cała ta wspaniała tradycja demokracji szlacheckiej dzięki Konstytucji trzeciego maja, pracy organicznej ruchu narodowego i powstańczych dokonań żołnierzy, aż po żołnierzy niezłomnych i Solidarność, są spuścizną, do której z dumą dzisiaj nawiązujemy. Istotą tej tradycji są wolne wybory Sejmu, Parlamentu Rzeczpospolitej. Nie przypadkiem rząd Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie, kierowany przez premiera Tomasza Arciszewskiego z Polskiej Partii Socjalistycznej, podjął w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku decyzję, że to wolne wybory do Sejmu będą niezbędnym świadectwem, iż Polska jest naprawdę niepodległa i dopiero po ich przeprowadzeniu mogą zostać przekazane do kraju insygnie niepodległego państwa polskiego. Parlament jest najwyższą instytucją państwa polskiego stanowiącą prawo. To parlament wraz z prezydentem kształtuje prawa, instytucje i stosunki społeczne, bo tylko prezydent Rzeczpospolitej Polskiej i parlament mają szczególny mandat narodu do, do decydowania o kształcie państwa polskiego. Ten autorytet i tę wolę demokratycznego państwa polskiego wszystkie pozostałe instytucje powinny respektować. Jest też druga istotna cecha obecnej kadencji Sejmu, o której trzeba powiedzieć. Chociaż reprezentując wszystkie nurty polityczne narodu polskiego jest ten Sejm bardzo zróżnicowany, to absolutna większość wyborców wsparła te ugrupowania, które jednoznacznie odwoływały się do wartości narodowych, niepodległościowych, katolickich. Ukształtowanie naszych instytucji państwowych, życia gospodarczego i społecznego zgodnie z tymi wartościami to nasze największe zadanie, jakie stoi przed obecnym Sejmem.
Polacy mają prawo oczekiwać, że ich wola zostanie uszanowana. Oczywiście odpowiedzialność spada przede wszystkim na większość rządową, bo po raz pierwszy w historii Polacy w tak zdecydowany sposób dali jednej formacji obowiązek utworzenia jednorodnego rządu. To wielkie zaufanie, takie, jakiego nie miał żaden rząd, ani żaden przywódca w powojennej historii Polski. Ono musi zostać dotrzymane. Determinacja narodu wyrażona wynikiem wyborów nie jest przypadkiem, lecz skutkiem realizacji podstawowych zasad polityki niepodległościowej rozpoczętej jeszcze przez rząd świętej pamięci Jana Olszewskiego, a kontynuowanej później przez rządy Prawa i Sprawiedliwości. Przełomem było odrodzenie narodowe po roku dwa tysiące dziesiątym. Jego źródłem była wielka fala powrotu patriotyzmu, świadomości narodowej i polskich obowiązków, żywa zwłaszcza wśród młodzieży, która najgłębiej przeżyła dramat katastrofy smoleńskiej. Bez względu na opinię o przyczynach tej tragedii, uświadomiła ona nam wszystkim, jak kruche były dotychczasowe przemiany, jak ważne jest silne państwo polskie i bezpieczeństwo militarne, a przede wszystkim jak wielkie jest stale ciążące nad nami zagrożenie zewnętrzne. To właśnie tutaj miało swoje źródło program odbudowy silnej armii, reformy sądownictwa, reformy szkolnictwa, reformy socjalnej, a przede wszystkim dążenie, by przywrócić państwo narodowi. W zeszłej kadencji budowaliśmy fundamenty, często kwestionowane przez tych, którzy chcieliby zawrócić bieg historii. Domagano się likwidacji naszych najważniejszych osiągnięć gospodarczych, społecznych, tożsamościowych. Temu miały służyć żądania likwidacji Instytutu Pamięci Narodowej, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Wojsk Obrony Terytorialnej, Sojuszu Strategicznego ze Stanami Zjednoczonymi, pamięci o żołnierzach niezłomnych.
suwerenności energetycznej, trwałości rodziny i wychowania opartego na wartościach chrześcijańskich. Był to program, który mógł być zrealizowany tylko w oparciu o siły zewnętrzne, o wzniecenie nienawiści i dezinformację. Zwracam się do wszystkich pań posłanek i posłów o odrzucenie tej negacji niepodległego państwa polskiego i fundamentów cywilizacji chrześcijańskiej. Zwracam się o szacunek dla niepodległościowego wysiłku narodu polskiego, dla milionów ofiar okupacji niemieckiej i sowieckiej, dla utraconych szans przez tysiące odrzuconych, lekceważonych i pogardzanych. Przez ostatnie lata Polacy odzyskali poczucie godności własnej, siły narodowej, stali się wreszcie gospodarzami we własnym domu. To wartości bezcenne, które należy wzmacniać, a nie niszczyć. Czas więc zacząć wznosić gmach niepodległego państwa polskiego opartego na zasadach wywiedzionych z chrześcijańskiej nauki społecznej. Po blisko trzydziestu latach zmagania się z postkomunizmem doskonale wiemy, jakie decyzje budują niepodległość, a jakie prowadzą na manowce. Wiemy, jaką cenę płacimy za porozumienia Okrągłego Stołu i jak wygląda kolejna faza marksist, postmarksistowskiego ataku oraz dokąd prowadzi ideologia gender. Wiemy, co oznacza pozostawienie środowisk agenturalnych na ważnych stanowiskach w administracji publicznej, na wyższych uczelniach, w wymiarze sprawiedliwości i w mediach. Wiemy też, jakie są zagrożenia geopolityczne wynikające z utopijnej próby budowania neosocjalistycznego imperium i kto jest naszym rzeczywistym sojusznikiem strategicznym.
Wiemy wreszcie, że naród, który nie jest w stanie obronić swojej niepodległości i odbudować potencjału demograficznego, musi upaść. Wiemy więc, przed czym musimy się bronić i dokąd chcemy dojść. Musimy zbudować silne państwo narodowe z jasną hierarchią wartości, odróżniającą patriotyzm od zdrady, dobro od zła, cywilizację życia od cywilizacji śmierci, równocześnie szanując demokrację i różnice poglądów. Tego właśnie uczył nas błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, powtarzając za świętym Pawłem: zło dobrem zwyciężaj. Wspólną płaszczyzną dla tej pracy jest Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej. Wszyscy obywatele, a zwłaszcza ci, którzy stanowią prawo, muszą szanować ustawę zasadniczą. Trzy artykuły. Bardzo dziękuję. A teraz proszę zachować ciszę. Trzy artykuły Konstytucji tworzą prawną, społeczną i moralną podstawę naszego ładu państwowego. To artykuł ósmy, artykuł osiemnasty i artykuł trzydziesty ósmy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł ósmy gwarantuje niepodległość państwa polskiego poprzez stwierdzenie, że to właśnie Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej Polskiej. I tak rozumiał to prezydent Lech Kaczyński, mówiąc trzeciego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Rola Konstytucji jest szczególna. To ona jest w Polsce najwyższym prawem. Tak jest i tak musi pozostać. Konstytucję można naprawiać, zmieniać, ulepszać, ale dzisiaj stoi ona ponad wszystkimi różnymi źródłami prawa.
Zresztą takie samo stanowisko sformułował Trybunał Konstytucyjny Rzeczpospolitej Polskiej w orzeczeniu z jedenastego maja dwa tysiące piątego roku, a także w orzeczeniu z dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Artykuł osiemnasty Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej chroni rodzinę rozumianą jako związek kobiety i mężczyzny. Dziękuję bardzo za poparcie. Dokładnie ten przepis brzmi: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczpospolitej Polskiej. Żaden, żaden przepis nie jest ważniejszy dla umacniania demograficznego rozwoju narodu, wspierania jego spoistości i gwarantowania ładu oraz bezpieczeństwa społecznego. I wreszcie artykuł trzydziesty ósmy, mówiący o tym, że życie ludzkie jest nienaruszalne, a Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia, co w sposób oczywisty, co w sposób oczywisty oznacza ochronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Te trzy artykuły Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej tworzą, jak powiedziałem, prawną, społeczną i moralną podstawę naszego ładu państwowego. Jestem przekonany, że wszyscy posłowie, bez względu na opcje polityczne, zgodzą się współdziałać tu w Sejmie w oparciu o te właśnie zasady.
Nasza siła leży w jedności. Nasza siła leży we współdziałaniu. Nasza siła wyrasta z cywilizacji chrześcijańskiej. A wreszcie naszą siłą jest gotowość poświęcenia życia dla niepodległości. Bo niepodległość jest podstawowym sine qua non warunkiem realizowania wszelkich wartości narodowych. Nie ma dzisiaj wolności i demokracji poza niepodległością. Niepodległość, panie posłanki, panie posłowie, ma jeden kształt, wiele postaci, ma niewola. Dziękuję bardzo.